Czujesz?
A, coś się tu dobrze oddycha, zauważyłem.
Mm. Oczyszczacz powietrza z funkcją detoksykacji.
O, siema widzowie. Dzisiaj pokażemy wam właśnie VBreathe
VBreathe, model Tasman, innowacyjny produkt na skalę światową.
Tasman.
A dlaczego? Zobaczycie w recenzji.
Okej, czyli tak ogólnie czym jest w ogóle VBreathe, VBreathe Tasman?
VBreathe Tasman. No, to, to jest e, nowy, nowy rodzaj oczyszczacza powietrza, e, który od razu ma funkcję detoksykacji. I działa to na takiej zasadzie, że jest tutaj zastosowany filtr hepa, czyli no zaciąga, zaciągane jest powietrze z danego pomieszczenia, e, filtrowane przez filtr hepa o e, teście medycznym.
No tak, ma test medyczny.
Tak, to ogólnie, ogólnie no, mamy filtr hepa i mamy filtr podwyższony o skuteczności medycznej, to jest właśnie ta skuteczność medyczna. E, Natomiast cała, cała modyfikacja jakby w tym urządzeniu w stosunku do innych oczyszczaczy, nowatorskość w stosunku do oczyszczacza powietrza polega też na tym, że tutaj również zastosowany został żel, który możecie zobaczyć w tym akurat miejscu, to jest VActive Gel, który powoduje, że wydzielana jest, wydzielany jest zapach, do czego on ci przypomina?
Nowatorskość taka. Hmm, ciężko bym tak odniósł. Jest, jest świeży.
No takie eteryczne olejki, zresztą tu jest też nawet informacja podana przez producenta, że to są eteryczne olejki w stu procentach wyprodukowane Australii, w Australii, dokładnie, więc to czuć.
Australijskie. Tak. Nawet jest Made in Australia.
A tak, dokładnie, a idąc dalej, um, unikalna mieszanka australi- australijskich olejków eterycznych, e, które w formie drobnych cząsteczek unoszą się w otaczającym powietrzu. I to naprawdę czuć. W sensie Od góry, od góry jest umieszczony ten, ten żel, który roznosi ten aromat tych olejków eterycznych w powietrzu, więc ten oczyszczacz nie dość, że oczyszcza skutecznie powietrze, to dzięki temu, że jest zastosowany tutaj żel, skutecznie zabija pleśnie, grzyby, bakterie, wirusy.
Bakterie, wirusy.
I tutaj producent podaje nam informację o tym, jakie badania zostały przeprowadzone ze swoją skutecznością. To właśnie możecie zobaczyć u siebie na ekranie. Natomiast mamy tutaj raport na temat koronawirusa COVID dziewiętnaście, skuteczności w, w redukcji następujących bakterii, gdzie wskaźnik to jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent w przypadku bakterii coli i, i pozostałych wirusów, które tutaj właśnie widzicie. Raport na temat pleśni, gdzie w ciągu dwudziestu czterech godzin od uruchomienia urządzenia zabitych zostaje osiemdziesiąt osiem procent pleśni, a po trzech dniach dziewięćdziesiąt pięć procent. I tak dalej. W związku z tym mamy urządzenie, które w badaniach przeprowadzonych jest bardzo skuteczne, a dodatkowo pełni rolę aromatyzera takiego, bym powiedział tak, że fajnie powoduje ten zapach to, że lepiej po prostu nam się oddycha.
Można tak powiedzieć.
I faktycznie tak jest. Używając tego, tego urządzenia, no, nabierając powietrze ogólnie, ja mam na przykład, może to dziwne uczucie będzie, natomiast czystsze nozdrza przy oddychaniu.
No jak to oczyszczasz, no.
To, to tak. Natomiast no, mówię właśnie też o tym, że ten olejek, tak?
Zapachu. Mhm.
Kiedyś były takie metody, że na przykład jeżeli miałeś katar, to smarowałeś sobie pod nosem na przykład maścią jakąś eteryczną, żeby pobudzić jakby oddychanie, usprawnić jakby ten układ oddechowy.
Mhm. Mhm.
I to właśnie to mi to przypomina. Nie jest to męczące, nie boli od tego głowa, natomiast czuć to...
Nie, ten zapach jest delikatny i w ogóle nie porównałbym go, nie, nie skojarzyłbym go z czymś. Jakbym powiedział, nie, nie jest to miętowy, nie, jest świeży i ten.
No, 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 no. Tak, no jest świeży. Faktycznie, faktycznie całkiem fajna.
Nie męczący, tak jak mówisz.
Dokładnie, dokładnie tak. No i teraz przechodzimy do etapu, dla, dla kogo to urządzenie w ogóle jest. Mm. Bo samo urządzenie ma tak naprawdę wszechstronne zastosowanie. Może być używane już od najmniejszych e, dzieci. Nie jest w ogóle szkodliwe, jest stuprocentowo bezpieczne dla, dla człowieka. W związku z tym nawet przy niemowlakach, noworodkach, w momencie kiedy się urodzą, a chcecie, żeby to powietrze było czystsze, żeby lepiej mi się oddychało, spało, możecie już takie urządzenie stosować.
No tak, przy alergiach.
Dokładnie, no wszelkie pyłki, niepyłki, pylenie traw, pylenie brzozy, sosny i tak dalej, to powoduje, że w mieszkaniu powstają pewne alergeny. Dzięki temu urządzeniowi możemy się tego pozbyć, lepiej faktycznie się przebywa w tym miejscu, w którym się jest na stałe.
No i duża, jedna z głównych zalet jest to, że jest mobilny, przenośny. Nawet dostajemy taką dodatkową futeralek.
Tak, tak, no zobaczcie, on jest teraz podłączony, on się ładuje, wskazuje nam to informację o tym czerwonym przycisku. W momencie, kiedy go odłączymy, On działa. On ma po prostu wbudowany akumulator, który w pełni naładowany pozwala nam na dziesięciogodzinne używanie. I w momencie, kiedy na przykład pracujecie w biurze, w biurze, gdzie, nie wiem, jest klimatyzacja albo wentylacja w obiegu jakimś zamkniętym, no to zapewne wiecie, że no nie jest to najlepsze dla zdrowia, pleśń, grzyby w tym powietrzu krążą. No z reguły tak po prostu w biurach jest, nawet jeżeli tego gołym okiem nie widać. No i teraz w momencie, kiedy powiedzmy pracujecie sobie przy biurku większość godzin lub macie swój własny gabinet, to takie urządzenie możecie zabrać, postawić na biurku i ono wam oczyszcza po prostu powietrze na, na bieżąco, na co dzień.
Tak, czy jedziemy gdzieś nawet, można wygodnie zabrać, nie?
Czy jedziemy, tak, no, czy nawet jakiś tam kemping, czy jakieś inne rzeczy, również jak najbardziej e, możemy to, to, to zastosować. Więc to jest no, kolejna rzecz. Ja innego nawilżacza, e, oczyszczacza powietrza nie spotkałem, który po prostu faktycznie w takiej formie występuje.
No tak, nawilżacz tylko mobilny kojarzę.
E, kilka, kilka oczyszczaczy mieliśmy okazję już testować. To jest faktycznie coś, czym się bardzo to urządzenie wyróżnia. E, jak zresztą całym designem, o którym zresztą i o budowie powiemy później.
Tak. Dobra, co dostajemy w tym ciekawym pudełku, które na początku pokazaliśmy?
Wiesz co?
W ogóle warto zaznaczyć, że super pomysł na prezent czy coś.
Tak, no pudełko jest mega, pudełko jest mega estetyczne.
Zasługuje na
To jest chyba najlepiej wykonane, może znaczy wykonane, wykonane jak wykonane. No, wiele produktów fajnie dostawaliśmy, ale pomysłowe i w ogóle estetyka tego produktu, ona wygląda świetnie.
pomysłowe.
Ktoś, kto dostaje to pudełko na, na prezent, dostaje tak naprawdę fajny cały zestaw, w którym mamy mm, wszystko, co potrzebujemy tak naprawdę na rok używania e, naszego oczyszczacza. Czyli dostajemy zapas e, trzech filtrów VActive Gel. Trzech filtrów z tego względu, że według zaleceń producenta co żeli, przepraszam, tak, żeli.
Nie filtrów, tylko żeli, tak?
Dostajemy e, trzy żele, z czego jeden, każdy z nich starczy na cztery miesiące, czyli mamy rok, rok z głowy, jeśli chodzi o, o to, co mamy w komplecie. Mamy również... Ty masz filtr HEPA?
Nie, nie mam żel też.
No tu jest filtr HEPA. Jeden dostajemy już wsadzony w nasze urządzenie filtr HEPA, co mogliście zobaczyć na początku naszej recenzji, czy nawet teraz w trakcie, jak ten filtr się montuje, wymontowuje.
Mhm.
I mamy również drugi filtr zapakowany. Od razu możecie też porównać wygląd tego filtru. To jest nowy filtr, który jest w zestawie nieużywany. On jest bieluteńki. My oczyszczacz powietrza testujemy, dostaliśmy go do testów jakieś niecałe dwa miesiące temu i już możecie zobaczyć, jak on wygląda. Czyli jak ten filtr, zbierając um, i oczyszczając to, co jest w otoczeniu, w powietrzu u nas, w, w biurze czy w domu, e, został już e, no, przeszarowany dosyć mocno.
No zauważalnie na pewno.
Więc tak, więc widać, widać skuteczność tego, jak to po prostu e, sprawdza się w praktyce.
Tu może przy okazji cena takiego jednego żelu. Pamiętasz? To było sto dziewięć,
Ceny nie, ceny nie, ceny nie pamiętam, natomiast to nie są jakieś...
chyba sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Um, ale chyba nie jednego, tylko był zestaw.
Zestaw. No to wyświetlimy wam w takim razie, żeby...
Chyba był zestaw. Tak, tak. Natomiast e, ja sobie tam jeszcze jak zerkałem na początku, kiedy dostaliśmy to urządzenie do testów, obserwując, jak wygląda to pod kątem eksploatacji w zamian za to, co oferuje, to wypadało, wypadało całkiem, całkiem fajnie, więc to nie jest urządzenie, które będzie w późniejszym etapie miało jakiś duży, duży wpływ na, na koszty utrzymania albo jego, jego używania.
Czyli co, powiedzieliśmy wszystko, co jest, ładowarka.
Tak, ładowarka jest, jest długi kabel, ten kabel ma ponad dwa metry, więc to też jest o tyle fajne, że jeżeli na przykład chcecie, nie wiem, podłączyć to pod komodą albo gdzieś tam w jakimś innym miejscu, żeby daleko starczyło, no to to w zupełności jest ok. Ale tak jak zresztą też powiedziałem, to urządzenie działa o tyle fajnie, że jak powiedzmy nie korzystacie z niego na przykład w nocy, ale korzystacie w ciągu dnia, no to możecie tak naprawdę odłączyć go i sobie postawić na środku salonu.
Hmm, tak.
I, i to fajnie działa.
Przechodzimy do budowy od razu.
Do obudowy, tak. Sama obudowa jest bardzo fajnie wykonana, to jest wszystko idealnie dosłownie spasowane. To jest najwyższa półka, jeśli chodzi o konstrukcję tego urządzenia.
Matowe od razu.
Matowe, bardzo ładnie estetycznie wygląda. Mamy do wyboru sporo kolorów na stronie producenta, możecie zobaczyć, jakie to są kolory. Natomiast przegląd jest tak naprawdę chyba kilku, kilkunastu wersji kolorystycznych.
Tak, jest taki metaliczny, różowy nawet. W ogóle przypomina taki Alexa, tak?
Tak.
Do gadania właśnie, nie?
Tak, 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 tak. No, no wygląda, wygląda estetycznie, fajnie to wygląda.
Jakby wiesz.
E, wszystko wykonane z aluminium, waga delikatnie powyżej jednego kilograma.
Mhm.
E, natomiast no to jest...
dwadzieścia pięć centymetrów ma, czy dobrze napisałem?
Mm, nie, więcej mi się wydaje, że ma.
No właśnie, właśnie więcej.
No tak na oko mi się wydaje, że ma więcej.
Mhm.
Albo może. No w każdym bądź razie nie jest to duże. Dostajecie do tego również futerał, woreczek, w którym po prostu łatwo możecie go sobie przynosić. Urządzenie zmieści się w większe, w większości torebek damskich, czy też w torbie na laptopa. W związku z tym faktycznie jest to w pełni mobilne urządzenie. Sama podstawa jest również wykonana z aluminium, wszystko jest stabilne, nie, nie chybocze się, więc tutaj również duży plus do tego. Natomiast jeśli chodzi o sam design, to tutaj mamy tak naprawdę bardzo prostą obsługę i minimalistyczny wygląd, czyli mamy elegancję, mamy pierścień, którym możemy sterować z aplikacji, możemy sobie ustawić różne kolory.
No właśnie, w aplikacji może w tym momencie pokażemy przebitce.
Tak, aplikację łączymy przez Wi-Fi lub przez Bluetootha. E, możemy, możemy w ten sposób e, urządzenie zesparować z naszym telefonem, którym po prostu sterujemy. I jeśli chodzi o samą aplikację, to tutaj zobaczycie za chwilę po prostu filmik w trakcie recenzji, jak, jak to wygląda przejście po tej aplikacji. Natomiast na bieżąco to, co widzimy, to między innymi wilgotność powietrza, aktualną temperaturę e, oraz zanieczyszczenie, jeśli chodzi o jakość, jakość powietrza.
No jeżeli chodzi o samo urządzenie, to tu jest tylko jeden guzik. Wszystko sterujemy jednym przyciskiem.
Wszystko, wszystko sterujemy jednym przyciskiem dokładnie. E, mamy trzy tryby mocy. Moc e, podstawowa, moc o średniej, średnim natężeniu, moc o najwyższym natężeniu. Mamy również przejście do trybu standby.
Możemy również używać tego urządzenia jako tak naprawdę lampki. Ja w momencie, kiedy testowałem to urządzenie w domu, ono bardzo fajnie sprawiało dzięki temu podświetleniu taki klimat. Mamy wszystko na przykład w salonie zgaszone, powiedzmy oglądamy sobie tylko film na telewizorze, a to gdzieś w rogu na przykład postawione daje naprawdę fajny klimat.
No szczególnie, że możesz wybrać kolor.
Można wybrać kolor dokładnie i teraz macie dla przykładu różną, różne kolory, tak? Możemy te kolory zmieniać z kilku podstawowych, to jest dwa, cztery, sześć, osiem kolorów, które, które możemy sobie ustawić tak naprawdę ten, który nam, nam pasuje.
Ja tylko wtrącę, bo sprawdziłem, żel kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale zestaw dwóch filtrów hepa kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć.
Mhm. Okej, dobra.
Tak.
Dobra. E, więc jeśli chodzi o samo urządzenie, jest, jest bardzo proste, tak samo sparowanie, wystarczy przytrzymać dwa razy przycisk, nacisnąć e, i wchodzimy w parowanie z, z, z telefonem, więc to wszystko odbywa się płynnie, bez żadnych problemów. E, urządzenie informuje też nas tym e, podświetlanym ringiem odnośnie tego, jak
O stopniu zanieczyszczenia, tak?
o stopniu zanieczyszczenia oraz o konieczności wymiany filtrów. Dostajecie taką informację również od producenta. No i mamy, jeżeli światło zielone, to jakość powietrza jest dobra, jakość powietrza w porządku jest światło pomarańczowe, jakość powietrza zła, światło czerwone. Natomiast w momencie, kiedy trzeba wymienić żel lub wymienić filtr, ten ring, czyli to podświetlenie wokół, mryga nam odpowiednim kolorem.
No jeszcze co do designu warto wspomnieć, że został doceniony przez e, nagrodę użytkowników.
Mhm. Znaczy wiesz, ja się wcale nie dziwię, to jest naprawdę bardzo eleganckie, świetnie wykonane urządzenie, więc jeśli chodzi o jakość, to dla mnie to jest tak naprawdę górna półka.
No i cena urządzenia może tutaj jakoś
Cena urządzenia, urządzenie kosztuje w okolicach dwa tysiące siedemset złotych, tak.
prawie dwa tysiące osiemset.
Nie jest to mało, natomiast mm, z drugiej strony nie ma urządzenia na rynku o takich właściwościach.
No tak, z tym żelem to jest...
Więc tutaj, tutaj to jest w zasadzie produkt bezkonkurencyjny, który według potwierdzeń z laboratoriów, które zostały i według tam badań, które zostały przeprowadzone w Australii, no faktycznie skuteczność urządzenia jest, jest genialna, więc patrząc, przekładając jakby pryzmat na zdrowie i to, co otrzymujemy w zamian za, za, za tą cenę, jest to jakiś mocny argument.
Przy zapachu zapomnieliśmy wspomnieć, że ma dodatkową funkcję jeszcze odstraszania owadów. Na stronie to można przeczytać.
Tak, no tego w praktyce tak naprawdę nie testowaliśmy, natomiast no
Nie ma napisane też jakich owadów, bo może wcale nie komarów. Może wiesz.
e, może nie, natomiast no wiesz, ja wiem, że ogólnie na przykład zapach lawendy odstrasza komary, więc e, może tak być, że faktycznie tutaj ten zapach tych olejków eterycznych ma wpływ na, na, na komary bądź jakieś inne owady i wtedy fak- wtedy faktycznie to by się mogło tak, że jak mamy na przykład, nie wiem, pomieszczenie gdzieś z otwartym balkonem, sypialnię albo coś, mamy to urządzenie włączone, to faktycznie tych, tych owadów będzie mniej.
Mhm. Tak. No fajnie. Byłaby fajna funkcja dodatkowa.
W praktyce tego już nie testowaliśmy, natomiast może to faktycznie mieć jakieś zastosowanie.
Okej, głównym atutem tego urządzenia jest ten żel i taką ciekawostką, więc myślę, że możesz się na nim jeszcze chwilę skupić.
Jasne. No tak jak powiedzieliśmy na początku, żel zawiera unikalną mieszankę australijskich olejków eterycznych. No i w formie drobnych cząsteczek one unoszą się w otaczającym nas powietrzu.
Dzięki temu redukują szkodliwe mikroby, toksyny wewnątrz pomieszczeń. W połączeniu z filtrem hepa klasy medycznej, który jest w tym urządzeniu, dodatkowo zmniejsza się ilość bakterii, wirusów, pleśni. Dodatkowo również pozbywamy się ciężkich cząsteczek, sierści zwierząt domowych i nieprzyjemnych zapachów. Sam żel przy używaniu tego oczyszczacza dwadzieścia cztery godziny na dobę na średniej mocy wystarcza na cztery miesiące. Więc według mnie jest to dosyć długi okres, jeśli chodzi o jeden, jeden żel, który, który możemy zastosować, biorąc pod uwagę, że no to urządzenie faktycznie pracuje cały czas.
Mhm, tak. Czyli co? Podsumowując, myślę, że wart zakupu, szczególnie, że unikalny w tej kategorii, czyli żadnym nie osiągniemy takiej, no bo mamy tylko typowe oczyszczacze, prawda?
No tak, znaczy,
Kojarzę, że Zepter miał taką jakąś technologię jeszcze, która zabijała bakterie, ale to działało zupełnie inaczej.
znaczy wiesz, to chyba tam było na, na podstawie nanosrebra, więc, więc to było coś, co już w wielu przypadkach było gdzieś pokazywane, a to jest faktycznie produkt całkowicie innowacyjny.
Aha, tak, było coś ze srebrem.
I ja bym tej ceny raczej nie przekładał na urządzenie przez to, jak to jest wykonane, no bo urządzenie jest naprawdę świetnie wykonane. Natomiast przez pryzma, pryzmat tego, jak, um, jakie efekty prozdrowotne może wnieść e, chociażby dla alergików, albo dla astmatyków, albo dla osób, które mają problemy z oddychaniem.
Mhm. No i dziś, w dzisiejszych czasach kuszące z tym wirusem, no jeżeli to rzeczywiście ma wpływ, to...
Ja bym przekładał to bardziej... Tak, tak, bo oczywiście no, wchodzimy powoli w sezon zimowy, jesienno-zimowy. Będzie większe zanieczyszczenie, większe zwiększenie smogu i tak dalej. To urządzenie się sprawdzi, natomiast ja w dalszym ciągu bym jednak podkreślał zalety tego urządzenia właśnie typowo prozdrowotnie. Nie, nie pod kątem sezonowości, tylko pod kątem codziennego używania dla lepszego po prostu życia. I tutaj ja nie znam innego produktu, który faktycznie by taką skuteczność osiągał, jak to według podanych przez producenta wyników. Więc przekładając to jakby bezpośrednio pod kątem mm, używania codziennego i tego, jak to się przekłada na zdrowie, według mnie produkt jest naprawdę warty uwagi.
I ta mobilność, prawda, to rzeczywiście ciekawe.
I ta mobilność.
Ja pamiętam, pracowałem w takim małym biurze, gdzie była dosłownie brudna klimatyzacja.
Mhm.
Wyobrażam sobie, ile tym grzybów pleśni musiało być. No i to sobie zabieram, nie?
Mhm. Tak.
Bardzo, bardzo przyjemne.
Tak, albo, albo wiesz, albo nawet zobacz, że no, na co dzień używasz tego urządzenia na przykład w salonie, e, twoje dziecko jest na przykład alergikiem, astmatykiem, chcesz postawić mu po prostu przy łóżku albo gdzieś tam na szafeczce niedaleko, włączasz minimalną moc, żeby nie przeszkadza mu hałas, w nocy urządzenie pracuje, mu się lepiej oddycha, przy tym jest po prostu zdrowszy.
Mhm.
Więc no, zastosowań jest tak naprawdę mnóstwo e, i
I przekonuje mnie, że naturalne. Bardzo jest podkreślone, że wszystko jest jakąś chemią.
tak, no to jest, to jest sto procent natury, tak? Tu nawet w, w ostrzeżeniach producenta było, że jeżeli, nie wiem, połknie ktoś um, czy potrze oczy, czy dotknie skóry, po prostu przemyć wodą.
Mhm.
Tutaj nie wpadać w panikę, nic nie robić, to nie jest toksyczne albo chemiczne, chemiczny wkład, to jest sto procent naturalne. W związku z tym to też pokazuje, no przekonuje i to bardzo do tego, że to urządzenie jest faktycznie przebadane pod kątem bezpieczeństwa dla zwierząt, dla dorosłych, dla dzieci i możecie śmiało go używać. Więc według mnie produkt faktycznie innowacyjny i naprawdę bardzo ciekawy, jeśli chodzi o to, co, co może zmienić na rynku.